Szczęść Boże. Myślę, że święty Tomasz Apostoł, którego w Kościele wspominamy 3 lipca, jest jednym z najbardziej pokrzywdzonych apostołów, jeżeli nie świętych w ogóle. Może nie świętych, ale apostołów na pewno. Dlatego, że przygnął do niego przydomek niewierny Tomasz albo Tomasz Niedowiarek. A tymczasem to był jeden z 12, jeden z uczniów, który wcale nie był mniej wierzącym niż inni apostołowie. Nie zaparł się Jezusa na przykład tak jak święty Piotr, po prostu jakoś sceptycznie podchodził do tego, co mu koledzy opowiadali o widzeniu Jezusa, więc zwątpił, to prawda. Któż z nas nie wątpi? Pozostali apostołowie zresztą też wątpili. O Piotrze nie mówimy, że to jest Piotr Zaprzaniec, tylko pozostał nam Tomasz Niedowiarek. Myślę, że dostrzegał ten paradoks trochę święty papież Grzegorz Wielki, który powiedział, że tak naprawdę niewiara Tomasza więcej znaczy dla naszej wiary niż wiara pozostałych apostołów. I chyba coś w tym jest. Niewiele wiemy tak naprawdę konkretnie o Tomaszu. Ciekawe jest jego imię, bo już po hebrajsku czy aramejsku Tom albo aramejska wersja Toma oznacza bliźniaka. To nie jest imię takie teoforyczne, czyli zawierające w sobie, czy niosące dosłownie imię Boga, tak jak w większości apostołów. Jeszcze do Tomasza tutaj mogliby Filip i Andrzej dołączyć. Tylko dosłownie oznacza bliźniaka. Ewangelista, przedstawiając go, mówi, że zwano go także Didymos, co również oznacza bliźniaka po grecku. Ale nie wiemy, czyim był bliźniakiem. No, niektórzy mówią, że mógł być bliźniakiem samego Pana Jezusa. Gnostycy tak utrzymują, ale oczywiście nie ma żadnych podstaw, żeby tak twierdzić. Natomiast apokryfy mówią o Tomaszu bardzo dużo. Jest znana nawet Ewangelia świętego Tomasza, jeden z pięciu wielkich apokryfów tak zwanych, który o jego działalności opowiada więcej. Miał nawet w Indiach wznieść, tam gdzie głosił Ewangelię, gdzie znajduje się jego grób w Madrasie nad Zatoką Bengalską, <clears throat> miał nawet wznieść pałac dla króla, ale to chyba bardziej jest metafora pałacu niebieskiego, który budował swoim nauczaniem, swoją działalnością. Ale dlatego jest przedstawiany w ikonografii chrześcijańskiej często z narzędziami budowniczego.
Jest przedstawiany też z lancą czy dzidą, którą miał zostać przebity taką męczeńską śmiercią, jak ogromna większość apostołów zginął. Co jeszcze z ciekawych rzeczy, no, ikonografia przedstawia go też z księgą. Księga jest atrybutem wszystkich apostołów. Niedowiarek czy Tomasz Apostoł, ten, który rzeczywiście głosił do końca i do śmierci Jezusa Chrystusa. Może być patronem, jak jest patronem Indii, jest patronem budowniczych, może być patronem tych, którzy mają wątpliwości w wierze, ale on w końcu nie włożył chyba tego palca w rany Jezusa czy ręki w jego bok, tylko wyznał przepięknie, że Pan i Bóg jest jego Bogiem, to znaczy przyjmuje na siebie cały ciężar gatunkowy tych słów. Niech święty Tomasz będzie naszym patronem. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.